Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik. Dzisiaj rodzeństwo na wakacjach. Oczekiwania versus rzeczywistość.
No przestań już gadać, chodź na basen.
<laughs> Oczekiwania.
O nie!
Marcelek, pomogę ci.
Okej, dzięki.
Czekaj, wezmę piłki i mogę też wziąć na naokoło.
Dobra, no to.
Prawda? Okej, dzięki.
Dzięki.
Spoko. Rzeczywistość. Masz, młody, tutaj są fajne widoki, ja sobie muszę porobić jakieś selfiaki.
Co?
Chwila, jeszcze... Jeszcze masz to. Dasz radę.
Ha! Nie no. Nie, mama! Wszystko mi się porozwalało. O nie no.
A few moments later.
Idealne tło.
Zaraz to będziesz słodka. O! Masz za swoje. <laughs>
Ty mały trollu! Zaraz cię dopadnę.
Nigdy mnie nie złapiesz!
Zaraz cię złapię już, już blisko.
<laughs> Nigdy mnie nie złapiesz!
Złapę.
Nie!
Zaraz już. Oczekiwania.
Mama, mogę chipsy, proszę.
Nie no, Marcelku, coś ty.
Błagam, błagam.
No dobra, są wakacje, odpuszczę.
Jej, ale dla Lenki też.
No wiadomo, dobrze, że myślisz o siostrze. Jesteś dobry brat.
Lenka, Lenka, załatwiłem chipsy dla ciebie i dla mnie.
Ale super, Marcelek, ale mega, jak to zrobiłeś?
No wiesz, zrobiłem słodką minkę.
Ale z ciebie super brat, Marcel, dzięki, że o mnie pomyślałeś.
No przecież jesteśmy rodzeństwem.
Dokładnie. Rzeczywistość.
Mama, mama, mogę chipsy?
Nie no, Marcelku.
Proszę.
No dobra, są wakacje, odpuszczę, ale Lence też weźmiemy.
Nie, nie, po co jej?
No Marcelek, nie można tak.
Nie, nie kupuj jej.
Kupimy pod warunkiem...
Nie.
Tak.
Nie.
Marcelek, albo kupuję tobie i Lence, albo wcale.
No dobra, już kupię.
Ale trzeba dbać o siostrę też. Okej, Marcelku, to idź do Lenki, a ja sobie jeszcze wezmę kawę i do was dołączę, okej?
Okej.
Okej, pa!
Hmm, mam pomysł. Na razie tutaj schowam. A teraz pójdę po coś, co mi się bardzo przyda.
Tam młody.
A nic, tylko potrzebuję to wziąć.
Okej.
Okej, teraz zaczynamy misję. Okej. Okej. Teraz wysypujemy to wszystko do tej reklamóweczki. A teraz śmieci lądują w tym pustym pudełku. Okej, może być. Czekajcie. Jest. Te będą dla Lenki, te będą dla mnie. No, a te później sobie zjem. Okej. Lenka, proszę.
O, dzięki! Załatwiłeś mi chipsy, nie poznaję cię, jesteś... Serio? Mogłam się tego spodziewać! Jakieś papierki! No, weź!
Nie wiem, masz pecha. Nie wiem, co się stało. Oszukali w sklepie.
Mhm, na pewno, przecież to są jakieś twoje zabawki. Dobra, ja się teraz dorwę i ci ukradnę te wszystkie chipsy.
To nie moja wina. To ciebie oszukali.
Twoja ty gnomie, oddawaj te chipsy, no weź!
Nie złapiesz mnie nigdy.
Złapę cię już zaraz. Oczekiwania.
Lenka, jest gorąco. Chcesz wodę?
Tak, dzięki Marcelek, że pamiętałeś.
No.
Masz. Rzeczywistość. Marcel, jest mi mega gorąco, dasz mi trochę wody?
Co? Nie, idź sobie sama przynieś.
No daj, please, przecież to jest daleko, no.
Nie, to mnie nie obchodzi. Idź sobie sama.
Ale ty jesteś, wodą nie chcesz się podzielić, no please, daj mi chociaż trochę łyków.
No dobra, jak chcesz, to masz.
A co ty robisz? Nie, naprawdę? Dobra, dobra. Zaraz się dorwę. No Marcel, co ty robisz? Oczekiwania. O, Marcelek, jaka ładna ławeczka, zrobisz tutaj zdjęcie?
Okej.
Dobra, to już jest.
Ale to super wygląda.
Ja, Marcel, ale mega wyszły! Tu jest w ogóle tak ładnie, co nie?
No. Tak, ekstra.
Ja, o, ale ekstra! Wow!
Rzeczywistość.
Hey, it's too many lies, too many lies.
O, Marcel, jaka ładna ławka. Zrobisz mi tutaj zdjęcie?
No nie, no Lenka. Tylko zdjęcia i zdjęcia i zdjęcia.
No Marcel, no please, przecież dzisiaj jeszcze nie mam żadnego zdjęcia. Jedno, jedno, no, chociaż jedno.
No dobra, niech ci będzie.
Dzięki, tylko takie, wiesz, ładne, żeby było na Instagrama.
Tak, tak, zrobię, zrobię.
I jak dobrze?
Idealnie.
Będą spoko na Instagrama?
Na Instagrama będą ekstra. Ludziom się spodoba.
Okej, już pokaż, bo dużo już robiłeś.
Okej. W tą stronę.
Co to? Marcel, no co to są za zdjęcia, no?
Oh, man!
Nie, serio, naprawdę. No i co teraz, co teraz mam puścić?
No nie wiem, takie zdjęcia. One są bardzo ładne.
Tak, bardzo ładne.
Nara!
Nie no. Oczekiwania. O kurczę, znowu mi się buty rozwiązały. Marcelek, powiesz, że to, żeby na mnie poczekali, ja zaraz przyjdę do was.
Okej. To, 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 poczekajcie na Lenkę, bo ona, bo jej się znów buty rozwiązały.
Gdzie są? Dobra, poczekamy.
Okej.
Okej.
O, super. Dzięki, że poczekaliście. Możemy już iść.
Dobra, idziemy.
Rzeczywistość. No nie, znowu mi się buty rozwiązały. Marcel, powiedz rodzicom, że po prostu, żeby na mnie poczekali, ja zaraz was dogonię.
Okej.
Co to było za dziwne okej?
Nie.
Mm, pięknie. No.
O, Marcelek, hej, gdzie Lenka?
A tam jest. Powiedziała, że nas dogoni.
No dobra, to idziemy. Dobra, to idziemy.
Tak? Okej.
No nie, nie poczekali na mnie. Pewnie to sprawka Marcela, mogłam się tego po nim spodziewać. Teraz w którą stronę? Dobra, nie wiem, ryzykuję w tą. Ile tutaj tych wąskich uliczek, przecież ja się tutaj zgubię. Ale przecież to już byłam. No dobra, teraz idę w tą stronę.
One eternity later.
Nie wytrzymam, no. Ciągle tutaj są te wąskie uliczki. Wszystko przez Marcela. I teraz się zgubiłam i muszę pytać się ludzi o drogę. Kolejne rozdroże. Super. Chyba teraz pójdę prosto. Oczekiwania.
Lenka, uszczelsz mi rzuty karne?
Jasne, dobra, Marcelek, już idę.
Okej, to super.
Okej, spoko. Ładna obrona, Marcelek.
Rzeczywistość.
Lenka, pokopiesz mi rzuty karne?
Co ty, młody, nie chce mi się iść, idź.
Powiem to mamie.
To sobie mów.
A few moments later.
Słuchaj, mama powiedziała, że jak ze mną nie pograsz, to zabierze ci telefon.
O ty sześćdziesiąt, jeszcze tego pożałujesz, no idę już.
No widzisz, tak bardzo nie chciałaś iść ze mną pograć, a mama to i tak była po mojej stronie.
Jasne, kochany braciszku Marcelku, zagram z tobą, że zapamiętasz to do końca życia.
Ojej, ups. Ej, nie tak mocno.
No co, chciałeś grać, a teraz pękasz? Jeszcze jedna bramka.
Nie, ja już z tobą nie chcę grać. Za mocny pety was.
No i załatwione. Wracam do swoich zajęć. Oczekiwania.
Został tylko jeden pączek.
Hmm, to może Marcelek ty go zjedz.
Nie, Lenka, ty to nie.
No to może na pół. Tak. Dobra, to czekaj, to już.
Ej.
Aha. Proszę.
O nie.
Rzeczywistość.
Słuchajcie, został tylko jeden pączek.
Marcel, to kto go zje? No, co ty robisz? O nie, ale, ale to był chamskie, oddawaj, oddawaj!
Lele, zjadłem.
Uważaj, żebyś się jeszcze nim nie udławił.
Ej, oddałem ten kawałek.
Ty jesteś już bezczelny.
Nie no, znowu kłótnia, wy się ciągle kłócicie.